Wstrząsające ustalenia prokuratury w sprawie śmierci Soni Szklanowskiej. Już wiadomo, jak umarła gwiazda hotelu Paradise. Sonia Szklanowska zmarła 17 maja 2025 roku w wieku 25 lat. Jej przedwczesna śmierć wstrząsnęła opinią publiczną. Prokuratura rejonowa w Świeciu wszczęła postępowanie w tej sprawie i przeprowadziła sekcję zwłok. Teraz podała wyniki. Są wstrząsające. Sonia Szklanowska, znana z drugiej edycji programu Hotel Paradise, zmarła 17 maja 2025 roku w wieku 25 lat. Prokuratura rejonowa w Świeciu, po przeprowadzeniu sekcji zwłok, poinformowała, co się stało. Wnioski są wstrząsające. Prokurator ujawnił przyczynę śmierci Soni Szklanowskiej. Jak poinformował prokurator, bezpośrednią przyczyną śmierci Soni Szklanowskiej było uduszenie poprzez zadzierzgnięcie. Bezpośrednią przyczyną śmierci było uduszenie poprzez zadzierzgnięcie, czyli samo powieszenie się. Nie ma innych śladów na ciele, które by wskazywały na jakikolwiek udział osób trzecich, przekazał prokurator Janusz Borucki z prokuratury rejonowej w Świeciu w rozmowie z Plejadą. Śledczy wykluczyli udział osób trzecich, jednak prowadzą postępowanie na podstawie artykułu 151 Kodeksu Karnego, który dotyczy sytuacji, w których ktoś namową lub przez udzielenie pomocy doprowadza człowieka do targnięcia się na własne życie. Tragiczne życie Soni. Sonia w wywiadach otwarcie mówiła o swoich problemach psychicznych, w tym o depresji i nękaniu w internecie. W wywiadach przyznawała, że presja i hejt negatywnie wpływają na jej kondycję psychiczną. Jej śmierć ponownie zwraca uwagę na problem hejtu w internecie oraz presji, z jaką zmagają się osoby publiczne. Sonia Szklanowska po programie Hotel Paradise rozwijała swoją karierę muzyczną. Miała przed sobą świetlaną przyszłość. Dziś rodzina i przyjaciele opłakują tragiczną śmierć kobiety. Ostatnia wola Soni Szklanowskiej. Pogrzeb Soni Szklanowskiej odbędzie się 24 maja 2025 roku o godzinie 11 w kościele pod wezwaniem Święty Marcina Biskupa w Świekatowie. Zgodnie z jej ostatnią wolą, żałobnicy proszeni są o przybycie w jasnym stroju oraz z białą różą.